Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus, Duchu Święty, ogarnij nasze serca. Przyjdź i zamieszkaj w nas. Dzisiaj mamy świętego Ignacego z Loyoli i za jego przyczyną chcemy się uczyć być jadalnymi, być smacznymi. Dzisiejsza Ewangelia jest taka. Podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli je na brzeg i usiadłszy, dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Mamy ludzi, którzy są rybami, chrześcijan, którzy są jadalni i którzy są niejadalni. W świetle Pisma Świętego, sieć to Pismo Święte, które zagarnia i zagarnia i okazuje się, że w świetle miłości wzajemnej, Pisma Świętego, tego, co Jezus naucza, okazuje się, że jedne ryby są jadalne, a drugie niejadalne. Dobrze znamy chrześcijan, którzy są smaczni i niesmaczni. Z jednymi chcemy przebywać, a drudzy są dla nas toksyczni i są trujący. Chwilę pogadamy i jesteśmy zatruci do końca dnia. A są tacy, którzy porozmawiamy chwilę, popatrzymy na twarz i serce nasze rośnie, oczy idą do góry. Chcemy przebywać z tymi rybami, które są smaczne, które, których pokarm nie jest jadowity, tylko jest jadalny. I wybieramy taką drogę, wybieramy takich ludzi. Nasze nawrócenie jest w kierunku bycia smacznym. Po to święty Ignacy uczy nas rozeznawania, przyglądania się temu, co się dzieje w naszym sercu, żeby odrzucać pewne rzeczy, a pewne przyjmować, pewne brać, a pewne odrzucać. I to, co mamy odrzucać, to wszelką gorycz, to wszystko, co nas czyni ludźmi niejadalnymi, niesmacznymi, zatruwającymi innym życie. Mamy być tymi, z którymi ktoś chce przebywać, bo rośnie, chce przebywać, bo budzi się jego nadzieja. To jest i dla kapłanów, i dla ludzi w Kościele, i dla osób, które gdzieś są mniej zaangażowane w Kościele. Czy tak jest, czy nie? No to już widzimy, jak się dzieje. Dlatego właśnie są ryby toksyczne, niejadalne i jadalne. Może być ksiądz jadalny i ksiądz niejadalny. Dużo zależy od tego, jak pozwalam rozgościć się Chrystusowi w moim sercu. Jezus jest tym, który ma otwarte ramiona, otwarte serce i przyjmuje każdego. To jest Jezus. Możemy się tylko od Niego uczyć. I na to Wam błogosławię z całego serca. Niech to będzie piękny dzień, smaczny. Bądźmy dla innych jadalni. Przyjmijcie błogosławieństwo w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dzisiaj zapraszam, żebyśmy pomodlili się ze świętym Ignacym. Niech On nas poprowadzi do dobra, do tego, żebyśmy rozwijali się w miłości. Poniżej taka piosenka Fundamentem jest miłość, która pokazuje fundament życia duchowego. Ja ułożyłem słowa do tej piosenki, Mocni w Duchu ją wykonują. Zapraszam, żeby nas poprowadziła właśnie w fundamencie, tak jak to robimy też na rekolekcjach ignacjańskich. Do zobaczenia.